Cześć, z tej strony Lama.
I sotwinek.
Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minecraftowi Osadnicy. W tym odcinku sotwinek wyczaił jakiś podobno wąwóz wielki. No i postanowiliśmy trochę zwiedzić ten wąwóz. Także ten odcinek będzie taki lekko eksploracyjny. Ja sobie zrobię jakieś narzędzia.
Być może uda się znaleźć jakieś diamenty czy coś.
Wezmę sobie tak, zrobię kilofa. Drugiego, trzeciego i łopatę. Myślę, że wystarczy. No. Co mi tu jeszcze niepotrzebne? To mi niepotrzebne. Przepalimy. 55 stone'a to schowam. Właśnie, schodki już. Znaczy, nie zrobiłem schodków, ale ogarnąłem, że już jest wszystko ze stone'a, więc jest git. Posadzę ten cobblestone się nie przyda, nie?
Nie, nie, dirt się przyda, więc mam.
Dirt się przyda, ale też nie cały. Dobra, to idę tylko to posadzić i możemy... O, czerwone pochodnie też się nie przydadzą. Widzicie, torów zostało nam sporo, także będzie na kolejkę w góry. Więc jest spoko. To muszę posadzić. Kurde, nie mam już mączki. Zrobiłem żelazną tą.
To zostawmy po prostu.
Zrobiłem żelazną motykę, nie wiem, bo to tak średnio widać, że to jest żelazna na tym teksturpaku, ale... A właśnie, wiem jeszcze co. Wiem co jeszcze. Pochodnie. Zdecydowanie.
No ja mam 28 plus jedną czerwoną.
Nie mam drewna.
Przy okazji będziemy kopać obsydian. Na portal.
Zdecydowaliśmy się, że portal wybudujemy i tak, a przecież można zrobić zawsze nowy, nie? No i wybudujemy nowy w 1.9.
No właśnie.
Co tu jeszcze? Ja mam tylko stack tych. Wiesz.
Nie wiem.
Pochodni. Dobra, trudno, najwyżej.
Ja mam 28, to się najwyżej wykopię przy okazji. Tylko ja mam drewno.
A, no tak. Masz drewno?
Tak.
To dobra, to idziemy.
Tutaj od razu zacząłem kopać, szukając jaskini, no to się znalazło.
To. Wąwóz się znalazł. Wiecie, bo nie wąwóz, tylko wiecie, o co mi chodzi. Zaraz zobaczycie zresztą, co ja wam będę tłumaczył. Dobra.
Chodź.
Gdzie to było?
No i tak.
Żelazo.
Wiedziony instynktem drapieżcy.
Powiem ci, że póki co kopiemy wszystkie surowce.
Gdzie też węgiel?
Czekajcie, bo zwiększę sobie mgłę. Normal, o. Dom short.
Niech będzie.
Powinno być git. Bo to i tak po jaskini to tam wiecie, nieważne są widoczki. No a z kolei jakbym dał trochę więcej mgły, no to już by nic nie było widać przede mną, więc myślę, że tak będzie spoko. Pochodnie zarzucimy sobie.
Tu jest ten wąwóz.
No. Węgiel jeszcze wykopię, dobra. Pokaż ten wąwóz twój. Aha, no. Ło. Ło, ale fajne.
Trzeba by się przedostać tam na dół, bo tam mogą być diamenty.
Wiesz jak?
Chodź może na razie tędy.
Nie, patrz. Wodę wyleję.
Możemy spłynąć.
No. To dawaj ty pierwszy. A nie, bo czekaj. Bo tu jest jeszcze coś u góry, to czekaj. Lawa tu jest. Idziemy tam? A dobra, to będzie za wysoko tu już.
Nie, na razie tu, najwyżej później się wyjdzie.
Wow.
O, obsydian.
Ale czekaj, bo pod nim też może być lawa. To czekaj. Spływaj, wodo. Nie, dobra, możemy kopać. Masz diamentowy? A nie, żelaznym chyba też można, nie?
Nie, nie, tylko diamentowej wykopiesz.
No to dobra. To co?
Więc kopmy, wykopiemy ile? 12 czy 14?
15. 15.
No to 15 tak na zapas.
No to nie wiem, czy cięcie robić? Jak wam się nie chce oglądać tego, jak my kopiemy? Ło, lawa tu jest.
Ej, lawa.
Kurde, niedobrze.
No nie, no już mi też słonę.
No nie. Wam się nie chce oglądać tego, to po prostu sobie przewincie tam parę... No może nie minut. Ja wiem. No nieważne, przewincie sobie po prostu, jak ci się nie chce oglądać. W sumie to komu się będzie chciało. No ale zostanie, żeby nie było, że tam coś, wiesz, cheatujemy. Chyba że przyspieszę.
No właśnie, możesz przyspieszyć.
No to dobra, no to time. Przyspieszenie. A właśnie. Dobra, jesteśmy już z powrotem, ja mam 8. Ty masz... O, redstone, kop, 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 kop.
Ja mam 7, więc... Kopiemy?
Ta, zawsze się przyda. W początkowym stanie grania, że tak powiem. Jak coś z lawą, to mów do mnie, bo ja mam wodę.
No w sumie, później możemy zrobić magazyn.
Co tak wolno ten redstone poleciał, lol.
No, nie wiem.
Dobra, chodź w górę póki co.
Weźmy we dwójkę.
Póki co w górę, widzę żelazo i... O, lapis. W sumie się nie przyda tak bardzo. Ale tam. Lapis będę kopał.
Tylko jeszcze tam w górę jest. Teraz wyjdziemy na górę.
To czekaj. Bo ja tu węgiel mam, a węgiel się na pewno przyda.
Dobra, ja zrobię schodki.
Kurde, musimy znaleźć jakieś diamenty. Bo ten kilof się...
No, przydałoby się.
Na miecze. Chociażby 4 diasy. A nie, są dwa. To dwa diasy wystarczą.
Ale to na miecze dwa.
No, a są dwa już diasy. Ja mam dwa w skrzyni. No i zrobiłeś te schodki? Nie widzę.
Aha.
Dobra, nieważne, ja tu kopię żelazo. O, chyba jednak zrobiłeś. Ech. Nie, jednak nie. Gdzie ty polazłeś?
Tutaj robię schodki.
W drugą stronę pewnie. No nic, widzę tam żelazo, ale się nie będę tam spindrał. Tu przeskoczę, tu zaleję. Dobra. O, redstone to ja kopię. Diamentowym nie tak źle jest. W sumie to powinni trochę zwiększyć szybkość kopania redstone'a. To jest najcięższy surowiec.
Nie najcięższy.
No brawo, brawo.
Czy obsydian jest?
Lapis.
Po co lapis?
Zawsze się przyda. Zaraz będzie cięcie. No gdzie się... Tu, co ty żeś zrobił? Krzywe schody jakieś. Dobra. Fuck this. Zaraz będzie cięcie.
Czemu?
Bo tak. To bardzo wymowne, nie? Tutaj. Hopsa. Ojoj, coś źle zrobiłem. Nie. O, tu skacz. Dobrze. Dobra. Hopsniemy sobie tutaj. Tu wylejemy lawę.
Ja idę i próbuję nie spaść.
Znaczy wodę. Tu wylejemy. No tak, zrąbałem trochę, no ale nieważne. Wiecie, że redstone świeci, jak się go kopie? Tylko że tak świeci, że prawie w ogóle.
No,
Dobra, cięcie.
ja to wiem już od bardzo dawna.
Cięcie szybkie.